Polska, kraj o głęboko zakorzenionej wierze katolickiej, od wieków jest miejscem wielkich duchowych bitew. Objawienia fatimskie, które miały miejsce na początku XX wieku, niosły ze sobą ostrzeżenie, które miało wstrząsnąć światem. Trzecia tajemnica fatimska, choć ujawniona oficjalnie przez Watykan, wciąż budzi wiele pytań. Dlaczego jej pełna treść była ukrywana przez tak długi czas? Czy istnieją elementy tej przepowiedni, które nigdy nie miały ujrzeć światła dziennego? Wielu badaczy uważa, że Polska odgrywa kluczową rolę w wypełnieniu się tego proroctwa. Jest to naród, który wielokrotnie doświadczał prześladowań, był ofiarą totalitarnych reżimów i przez całe dziesięciolecia walczył o zachowanie swojej katolickiej tożsamości. Objawienia fatimskie ostrzegały przed destrukcyjnymi ideologiami, które miały zatruć świat, a Polska była jednym z krajów, które szczególnie ucierpiały pod ich wpływem. Historia Polski jest przesiąknięta mistycyzmem, cudami i interwencją Matki Bożej. To właśnie tutaj znajduje się sanktuarium na Jasnej Górze, gdzie od stuleci wierni przybywają, by szukać duchowej ochrony. Czy to przypadek, że Polska, kraj maryjny, wciąż znajduje się w centrum największych światowych konfliktów? A może to część planu, który został przepowiedziany wiele lat temu? Dzisiaj, kiedy świat znajduje się na skraju duchowego i moralnego upadku, proroctwa fatimskie wydają się być bardziej aktualne niż kiedykolwiek. Czy Polska pozostanie wierna swojemu powołaniu? Czy przetrwa duchową wojnę, która powoli, lecz nieubłaganie rozgrywa się na naszych oczach? Kiedy Matka Boża objawiła się w Fatimie, nie przyszła, aby pocieszyć, lecz ostrzec. Jej przesłanie było jasne. Świat musi się nawrócić, inaczej czeka go nieunikniona kara. Wskazała na grzechy, które stają się coraz bardziej powszechne, od moralnego rozkładu społeczeństw po prześladowania Kościoła. Miała rację. Wystarczy spojrzeć na dzisiejszą Polskę, by zobaczyć, że ostrzeżenia te nie były bezpodstawne. Choć Polska była bastionem katolicyzmu przez wiele pokoleń, dzisiaj coraz częściej odchodzi od wiary. Coraz więcej młodych ludzi rezygnuje z religii, kościoły pustoszeją, a dawne wartości chrześcijańskie są zastępowane przez ideologie, które otwarcie podważają nauki Kościoła. Czy to właśnie przed tym przestrzegała Matka Boża? Czy Polska, niegdyś wierna i pełna ducha, teraz staje się częścią globalnej apostazji? Historia pokazuje, że ignorowanie boskich ostrzeżeń zawsze prowadziło do katastrofy. W przeszłości wielkie narody, które odwróciły się od Boga, doświadczały upadku i zniszczenia. Czy Polska jest na tej samej ścieżce? Czy czeka ją duchowa pustka?
A może jeszcze większe nieszczęścia, jeśli nie odpowie na wezwanie do pokuty i modlitwy? Nie jest jeszcze za późno. Matka Boża wskazała drogę ocalenia, różaniec, pokuta i powrót do Boga. Ale czy Polacy posłuchają jej głosu, zanim będzie za późno? Matka Boża poprosiła, aby trzecia tajemnica fatimska została ujawniona w roku 1960. Miało to być ostrzeżenie dla świata, znak, który miał pomóc ludziom zrozumieć, jakie konsekwencje niesie ze sobą duchowe odstępstwo. Jednak Watykan postanowił milczeć. Dlaczego? Oficjalnym powodem była obawa przed wywołaniem paniki i destabilizacją Kościoła. Jednak wielu badaczy uważa, że prawdziwy powód był o wiele bardziej mroczny. Istnieją teorie, że tajemnica zawierała przepowiednię dotyczącą wielkiej apostazji w samym sercu Kościoła. Zdrady, która miała rozpocząć się od jego najwyższych rangą przedstawicieli. Czy Watykan milczał, ponieważ bał się, że ujawnienie prawdy przyspieszyłoby nadejście katastrofy? A może dlatego, że niektórzy z jego przywódców byli już częścią tego, co miało nastąpić? Dzisiaj widzimy, że Kościół stoi przed poważnym kryzysem. Coraz więcej wiernych traci zaufanie do duchowieństwa. Moralność jest podważana, a wartości ewangeliczne są zastępowane przez świeckie ideologie. Czy rok 1960 był momentem, w którym świat otrzymał ostatnią szansę na nawrócenie? A jeśli tak, to czy już ją stracił? Dzisiaj Kościół katolicki znajduje się w stanie głębokiego kryzysu. Apostazja, przed którą ostrzegała Matka Boża, jest już rzeczywistością. Coraz więcej duchownych podważa podstawowe prawdy wiary, a zamiast ewangelizacji promuje kompromisy ze światem. W Polsce również widzimy ten proces. Duchowość jest wypierana przez materializm, a katolicyzm, który kiedyś był fundamentem narodowej tożsamości, powoli traci na znaczeniu. Jednak nie jest to zwykły kryzys, to duchowa wojna. Matka Boża powiedziała w Fatimie, że w czasach ostatecznych Kościół zostanie zaatakowany nie tylko przez zewnętrzne siły, ale także od wewnątrz. Widzimy, jak hierarchowie w różnych częściach świata uginają się pod presją politycznej poprawności, zamiast bronić prawdy. Polska, jako kraj o głębokich korzeniach chrześcijańskich, znajduje się na pierwszej linii tej walki. Czy uda się jej przetrwać? Czy pozostanie wierna nauce Chrystusa? Czy też podda się globalnej fali apostazji? Matka Boża wciąż daje nam szansę. Jednak czas na decyzję jest coraz krótszy. Gdy w dniu 13 maja roku 1981 papież Jan Paweł II padł na placu Świętego Piotra po zamachu na jego życie, świat wstrzymał oddech. To nie był przypadkowy atak. Kula, która miała go zabić, zatrzymała się w sposób, którego nie da się wyjaśnić logicznie. Sam papież powiedział później, jedna ręka strzelała, inna prowadziła kulę. To była interwencja Matki Bożej z Fatimy. Czy Jan Paweł II był częścią proroctwa fatimskiego? Jego pontyfikat przypadł na jeden z najtrudniejszych okresów w historii świata. Komunizm wciąż miał władzę nad wschodnią Europą, a Kościół katolicki był prześladowany. Ale to właśnie on, papież z Polski, odegrał kluczową rolę w upadku tej bezbożnej ideologii. Czy był narzędziem w rękach Boga, wysłanym, by wypełnić część misji, o której mówiła Matka Boża w Fatimie? Jego życie było naznaczone cierpieniem, ale także niezwykłą siłą ducha. Od lat młodości w okupowanej Polsce po lata zmagań z chorobą i trudnościami Kościoła zawsze pozostawał wierny swojej misji. Nie był zwykłym przywódcą duchowym, ale symbolem walki o prawdę i wiarę. Dziś, gdy Kościół jest w kryzysie, wielu zastanawia się, czy proroctwo fatimskie dotyczyło także przyszłości Kościoła po Janie Pawle II? Czy jego odejście było początkiem procesu, który Matka Boża zapowiedziała jako wielką próbę wiary? Matka Boża w Fatimie ostrzegła, że jeśli ludzkość się nie nawróci, Rosja rozszerzy swoje błędy na cały świat. Widzieliśmy, jak to ostrzeżenie się spełniło. Komunizm rozprzestrzenił się na całą Europę Wschodnią, a Polska przez ponad 4 dekady znajdowała się pod jego uciskiem. Ale Polska nigdy się nie poddała. Była jednym z niewielu krajów, gdzie mimo brutalnych represji władzy komunistycznej Kościół przetrwał i pozostał bastionem duchowej walki. To właśnie tu rozpoczął się upadek tej antyboskiej ideologii. Strajki w Stoczni Gdańskiej, powstanie Solidarności, wsparcie papieża Jana Pawła II to wszystko były momenty, które wskazywały, że Polska odgrywa wyjątkową rolę w boskim planie. Jednak czy komunizm naprawdę został pokonany? Czy nie powrócił pod nową, bardziej subtelną formą? Dziś widzimy, że idee, które niegdyś były siłą niszczącą religię, powracają w postaci nowych ideologii atakujących rodzinę, wiarę i tradycję. Czy Polska wytrwa w tej nowej duchowej walce? Czy ponownie stanie się twierdzą chrześcijaństwa, czy też podda się nowoczesnym siłom, które próbują zniszczyć jej katolicką tożsamość? Oficjalna wersja trzeciej tajemnicy fatimskiej została ujawniona w roku 2000.
Opisywała ona wizję biskupa ubranego na biało, który przemierza ruiny miasta, by w końcu zginąć z rąk żołnierzy. Wiele osób uznało, że była to wizja zamachu na Jana Pawła II. Ale czy to cała prawda? Siostra Łucja, jedna z wizjonerek z Fatimy, sugerowała, że pełna treść proroctwa nie została jeszcze ujawniona. Wielu duchownych i teologów twierdzi, że kluczowym elementem tej tajemnicy było ostrzeżenie o wielkiej apostazji w Kościele, zdradzie, która miała rozpocząć się od jego najwyższych hierarchów. Dlaczego Watykan zwlekał przez ponad 4 dekady z ujawnieniem tej tajemnicy? Czy dlatego, że jej treść była zbyt przerażająca? A może dlatego, że ujawnienie prawdy wstrząsnęłoby samymi fundamentami Kościoła? Dzisiaj, gdy Kościół przechodzi największy kryzys od wieków, gdy wierni są podzieleni i zdezorientowani, pytanie brzmi, czy to właśnie teraz dopełnia się fatimskie proroctwo, które tak długo próbowano ukryć? Nie jest przypadkiem, że Polska, kraj maryjny, znajduje się w centrum wielu globalnych konfliktów. Duchowa wojna, o której mówiła Matka Boża w Fatimie, nie jest czymś abstrakcyjnym. Toczy się tu i teraz na ziemi, którą ona szczególnie ukochała. Wielu uważa, że Polska jest jednym z ostatnich bastionów katolickiej tradycji w Europie. Podczas gdy inne kraje odchodzą od chrześcijaństwa, tutaj wciąż widoczne są pielgrzymki, procesje i głęboka pobożność. Ale to nie oznacza, że Polska jest bezpieczna. Przeciwnie, jest jednym z głównych celów ataku. Próby osłabienia wiary, zmiany kulturowe, presja z zachodu – wszystko to sprawia, że Polska musi stawić czoła potężnym siłom, które chcą wyrwać ją z jej chrześcijańskich korzeni. Czy Polacy wytrzymają tę próbę? Czy pozostaną wierni przesłaniu fatimskiemu? To, co wydarzy się w nadchodzących latach, może zaważyć na losach nie tylko tego kraju, ale całej Europy. Wystarczy spojrzeć na młode pokolenie, aby zobaczyć, jak bardzo zmienia się Polska. Coraz więcej osób odchodzi od wiary. Wartości chrześcijańskie są zastępowane przez świeckie ideologie, a tradycyjne rodziny są poddawane atakom. Nie jest to przypadek. Istnieją siły, które od lat dążą do osłabienia duchowej tożsamości narodów. Zaczyna się od zmiany języka, redefinicji pojęć, a kończy na całkowitym odrzuceniu wartości, które kiedyś były fundamentem społeczeństwa. Matka Boża w Fatimie ostrzegała, że nadejdą czasy wielkiej próby. Czasy, w których dobro i zło będą tak pomieszane, że wielu ludzi nie będzie potrafiło odróżnić prawdy od kłamstwa. Czy Polska podda się tej nowej rzeczywistości?
A może znajdzie w sobie siłę, by przeciwstawić się tej fali globalnej apostazji? Od stuleci Polska jest krajem szczególnie oddanym Matce Bożej. Jasna Góra, gdzie znajduje się cudowny obraz Matki Boskiej Częstochowskiej, była świadkiem wielu cudów i interwencji w momentach największego zagrożenia. To tutaj w roku 1655 garstka obrońców klasztoru stawiła czoła potężnej armii szwedzkiej, powstrzymując jej marsz i inspirując cały naród do walki. Nie jest przypadkiem, że Polska przetrwała wiele historycznych kataklizmów. Wiara w opiekę Maryi była siłą, która podtrzymywała naród w najtrudniejszych czasach. Ale dzisiaj, gdy świat przeżywa duchowy chaos, pojawia się pytanie, czy Polacy nadal dostrzegają ochronną rękę Matki Bożej. W czasach, gdy Kościół zmaga się z kryzysem, a wartości chrześcijańskie są systematycznie atakowane, Jasna Góra pozostaje duchowym bastionem. Coroczne pielgrzymki gromadzą setki tysięcy wiernych, którzy przybywają, by modlić się o siłę i nawrócenie narodu. Czy Polska wciąż pozostanie wierna Matce Bożej? Czy Jasna Góra pozostanie duchową twierdzą, czy też zostanie zapomniana w nowym świecie, który odrzuca sakrum? Jednym z największych zagrożeń, przed którymi ostrzegała Matka Boża w Fatimie, było osłabienie i rozpad Kościoła od wewnątrz. Dziś widzimy, jak w wielu krajach katolickich ten proces już się dokonuje. Skandale, podziały, zatracenie misji ewangelizacyjnej, wszystko to uderza w fundamenty wiary. Polska przez wiele lat była odporna na te ataki. Duchowieństwo odgrywało kluczową rolę w obronie narodu przed komunizmem i zachowało autorytet wśród wiernych. Jednak obecnie coraz częściej pojawiają się głosy mówiące o kryzysie moralnym także w polskim Kościele. Nie chodzi tylko o skandale, chodzi o duchową zdradę. Coraz częściej pojawiają się duchowni, którzy poddają się naciskom świata, unikają głoszenia trudnych prawd i próbują dostosować Kościół do sekularnych standardów. W ten sposób powoli, lecz skutecznie wprowadzana jest apostazja, o której mówiło proroctwo fatimskie. Czy Polska uchroni swój Kościół przed upadkiem, czy duchowni znajdą w sobie siłę, by przeciwstawić się infiltracji i obronić wiarę, którą bronili ich przodkowie? Matka Boża w Fatimie mówiła jasno: jeśli świat nie powróci do Boga, nadejdzie kara. Wojny, kataklizmy, upadek moralności, wszystko to miało być konsekwencją buntu ludzkości wobec Stwórcy. Czy Polska, która przez wieki była krajem wiernym Bogu, również może zostać dotknięta tymi wydarzeniami? Obecnie świat stoi na krawędzi nowego globalnego konfliktu.
Wzrost napięć geopolitycznych, nieustanne zagrożenie wojną i destabilizacja w Europie sprawiają, że coraz więcej ludzi zadaje sobie pytanie, czy stoimy na progu trzeciej wojny światowej. Polska, jako kraj graniczny między Wschodem a Zachodem, zawsze znajdowała się w centrum globalnych konfliktów. Jej historia jest pełna krwi i ofiary. Czy teraz, gdy świat ponownie dryfuje ku chaosowi, Polska może stać się celem nadchodzącego konfliktu? W objawieniach fatimskich było powiedziane, że całe narody mogą zostać unicestwione, jeśli ludzkość nie zmieni swojego postępowania. Czy ta przestroga odnosi się również do Polski? Czy istnieje jeszcze sposób, by odwrócić bieg historii? Od wieków ludzkość wierzyła, że niebo daje znaki, które ostrzegają przed nadchodzącymi wydarzeniami. W objawieniach fatimskich Matka Boża zapowiedziała, że przed wielkimi wydarzeniami na niebie pojawią się niezwykłe zjawiska. Czy właśnie teraz jesteśmy świadkami tych znaków? W ostatnich latach Polska doświadczyła serii niezwykłych zjawisk, niezwykle intensywnych burz, częstszych trzęsień ziemi, a nawet dziwnych świateł na niebie. Wielu ludzi zadaje sobie pytanie, czy to tylko przypadek, czy może rzeczywiście są to ostrzeżenia przed tym, co ma nadejść. Również zaćmienia słońca i księżyca, które w historii często były postrzegane jako znaki prorocze, zdają się występować w momentach, gdy świat stoi przed ważnymi decyzjami. Nie można zapominać, że objawienia fatimskie zakończyły się wielkim cudem słońca, który został udokumentowany przez tysiące świadków. Czy Polska stoi na progu nowego duchowego przełomu? Czy znaki, które pojawiają się na niebie, mają nam przypomnieć, że czas na nawrócenie się kończy? Coraz częściej widzimy, że kultura, która dominuje w dzisiejszym świecie, odwraca się od Boga. Materializm, hedonizm, kult ciała – wszystko to sprawia, że ludzie coraz bardziej oddalają się od duchowości. Polska przez wiele lat opierała się tym trendom. Jednak dzisiaj widzimy, że również w naszym kraju wartości chrześcijańskie są stopniowo wypierane przez nowoczesne ideologie, które otwarcie negują istnienie Boga i życia wiecznego. Kult śmierci przejawia się w coraz większej liczbie rozwodów, braku szacunku dla życia poczętego, a nawet w otwartym promowaniu nihilizmu. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że te zmiany nie są przypadkowe. Są częścią globalnego procesu, który ma na celu wyrwanie ludzi z duchowych fundamentów. Czy Polska pozwoli, by zło przejęło nad nią kontrolę? Czy znajdzie w sobie siłę, by pozostać wierna wartościom, które przez wieki stanowiły fundament jej istnienia? Historia ludzkości jest pełna ostrzeżeń, Każde wielkie imperium, które odwróciło się od Boga, prędzej czy później upadało. Matka Boża w Fatimie nie przyszła straszyć, lecz ostrzec i wskazać drogę ocalenia. Wielu jednak nie chciało słuchać. Dzisiaj, gdy świat pogrąża się w chaosie moralnym, politycznym i duchowym, przesłanie Fatimy staje się bardziej aktualne niż kiedykolwiek. Polska, kraj o głęboko zakorzenionej wierze katolickiej, stoi na rozdrożu. Może pozostać bastionem chrześcijaństwa, światłem wśród ciemności, ale może też poddać się fali globalnej apostazji, zapominając o swojej misji. Wszystko zależy od wyboru, jakiego dokonają Polacy. Czy odpowiedzą na wezwanie do nawrócenia, czy też pójdą drogą, która prowadzi do duchowej śmierci. Matka Boża dała jasne wskazówki. Różaniec, pokuta, nawrócenie i oddanie się jej niepokalanemu sercu. W przeszłości, gdy Polska była w najtrudniejszych momentach swojej historii, to właśnie modlitwa i wiara w Boga dawały jej siłę do przetrwania. Ale dziś ta wiara jest wystawiona na próbę. Czy Polacy pozostaną wierni? Czy Kościół w Polsce przetrwa tę duchową burzę? Czas na decyzję się kończy. Znaki na niebie, katastrofy naturalne, kryzys w Kościele. Wszystko wskazuje na to, że proroctwa fatimskie wypełniają się na naszych oczach. Ostateczna walka pomiędzy dobrem a złem już się rozpoczęła, a każdy człowiek będzie musiał wybrać, po której stronie stanie. Polska wciąż ma szansę na duchowe odrodzenie, ale musi działać teraz, zanim będzie za późno.